Pijaństwo. Skąd idziesz? Ledwo chodzę. Słabyś? I jak jeszcze? Wszak wiesz, że ja się nigdy zbytecznie nie pieszczę. Ale mi zbyt dokucza ból głowy okrutny. Pewnieś wczoraj był wesół, dlategoś dziś smutny. Przejdzie ból. Powiedz, że mi proszę, jak to było. Po smacznym mówią kąsku i wodę pić miło. Oj, niemiło, mój bracie, bogdaj z tym przysłowiem przepadł, co go wymyślił. Jak było, opowiem. Upiłem się onegdaj dla imienin żony. Nie żal mi tego było, dzień ten obchodzony musiał być uroczyście. Dobrego sąsiada nieźle czasem podpoić. Jej mość była rada, wina mieliśmy dosyć, a że dobre było, cieszyliśmy się pięknie i nieźle się piło. Trwała uczta do świtu. W południe się budzę, cięży głowa jak ołów, krztuszę się i nudzę. Jej mość radzi herbatę, lecz to trunek mdlący. Jakoś koło apteczki przeszedłem niechcący, hanyżyk mnie zaleciał. Trochę nie zawadzi, napiłem się więc trochę. A czy i to poradzi? Nudno przecie. Ja znowu już mi raźniej było. Wtem dwóch z uczty wczorajszej kompanów przybyło. Jakże nie poczęstować, gdy kto w dom przychodzi? Jak częstować, a nie pić? I to się nie godzi. Więc ja znowu do wódki. Wypiłem niechcący omne trinum perfectum, choć trunek gorący dobry jest na żołądek. Jakoż w punkcie zdrowy ustały i nudności, ustał i ból głowy. Zdrów i wesół wychodzę z moimi kompany, w tym obiad zastaliśmy już przygotowany. Siadamy, chwali trzeźwość pan Jędrzej, my za nim. Bogdaj to wstrzemięźliwość, pijatykę ganim. A tymczasem butelka nietykana stoi. Pan Wojciech, co się bardzo niestrawności boi, po szynce, cośmy jedli, trochę wina radzi. Kieliszek jeden, drugi zdrowiu nie zawadzi. A zwłaszcza kiedy wino wytrawione, czyste. Przestaję na takowe prawdy oczywiste. Idą zatem dyskursa tonem statystycznym. O miłości ojczyzny, o dobru publicznym, o wspaniałych projektach, mężnym animuszu, kopiem góry dla srebra i złota w Olkuszu. Odbieramy inflanty i państwa multańskie. Liczymy owe sumy neapolitańskie. Reformujemy państwo, wojny nowe zwodzim. Tych bijem wstępnym bojem, z tamtymi się godzim. A butelka nieznacznie jakoś się wysusza. Przyszła druga.
A gdy nas żarliwość porusza, pełni pociech, że wszyscy przeciwnicy legli, trzeciej, czwartej i piątej aniśmy postrzegli. Poszła szósta i siódma, za nimi dziesiąta. Naówczas, gdy nas miłość ojczyzny zaprząta, pan Jędrzej, przypomniawszy żurawińskie klęski, nóż w płacz nad królem Janem. Król Jan był zwycięski, krzyczy Wojciech. Nieprawda? A pan Jędrzej płacze. Ja, gdy chcę ich pogodzić i rzeczy tłumaczę, pan Wojciech mi przymówił. Słyszysz waść? Mi rzecze. Jak to waść? Nauczę cię rozumu, człowiecze. On do mnie, ja do niego, rwiemy się zajadli. Trzyma Jędrzej. Na wrzaski służący przypadli. Nie wiem, jak tam skończyli zwadę naszą wielką, ale wiem i czuję, żem wziął w łeb butelką. Bogdaj w piekło przepadło obrzydłe pijaństwo. Cóż w nim? Tylko niezdrowie, zwady, grubijaństwo, oto profit, nudności i guzy i plastry. Dobrze mówisz. Podłej to zabawa hałastry, brzydzi się nim człek prawy, jako rzeczą sprośną. Z niego zwady, obmowy nieprzystojne rosną, pamięć się przez nie traci, rozumu użycie. Zdrowie się nadwyręża i ukraca życie. Patrz na człeka, którego ujęła moc trunku. Człowiekiem jest z pozoru, lecz w zwierząt gatunku godzien się mieścić, kiedy rozsądek zaleje i w kontrnaturze postać bydlęcą przywdzieje. Jeśli niebios zdarzenie wino ludziom dało na to, aby użyciem swoim orzeźwiało, użycie darów bożych powinno być w mierze. Zawstydza pijanicę nierozumne zwierzę. Potępiają bydlęta niewstrzymałość naszą. Trunkiem według potrzeby, gdy pragnienie gaszą, nie biorą nad potrzebę. Człek, co nimi gardzi, gorzej od nich, gdy działa, podlejszy tym bardziej. Mniejsza guzy i plastry, to zapłata zbrodni, większej kary i obelgi takowi są godni, co w dzikim zaślepieniu występni i zdrożni. Rozum, który człowieka od bydlęcia różni, śmią za lada przyczyną przytępiać lub tracić. Jakiż zysk taką szkodę potrafi zapłacić? Jaka korzyść tak wielką utratę nagrodzi? Zła to radość, mój bracie, po której żal chodzi. Ci, co się na takowe nie udają zbytki, patrz, jakie swej trzeźwości odnoszą pożytki. Zdrowie czerstwe, myśl u nich wesoła i wolna, moc i raźność niezwykła i do pracy zdolna, majętność w dobrym stanie, gospodarstwo żądne, dostatek na wydatki potrzebne, rozsądne. Te są wstrzemięźliwości zaszczyty, pobudki. Te są.
Bądź zdrów. Gdzież idziesz? Napiję się wódki.